Wierzymy w Taisja Laudy and Co, w T L N C O, że duchowość jest nieoderwaną częścią ludzkiego istnienia, że duchowość jest, e, ściśle związana i z materializmem, i ze wszystkiego, czego doświadczamy, że tego nie wolno dzielić. Jeżeli ludzie, jeżeli ludzie potrzebują tego do spełnienia w rodzinach, w szkołach, to oczywiście też tego potrzebują w pracach. Zresztą jeżeli popatrzymy na najlepsze zespoły świata, na najlepsze korporacje świata, oni łączą talenty ludzi, czyli ich mocne strony, z wartościami i misją organizacyjnymi, żeby osiągnąć tak zwany geniusz organizacyjny. A te trzy rzeczy są rzeczami duchowymi, więc nie da się być wspaniałymi, osiągać geniusz korporacyjny bez odrobiny duchowości. I to chcemy wnosić i w Polsce, i w innych krajach. To jest bardzo potrzebne. Widzimy to każdego dnia po prostu masowo.